Jestem ważna. Jestem wartościowa. Znam swoją wartość. Jestem widziana. Jestem szanowana. Jestem ceniona. Jestem słyszana. Mój głos się liczy. Mój głos jest ważny. Słucham siebie i słucham innych, a inni mnie słuchają. Mam wartość. Jestem cenna. Znam swoje mocne strony. Wykorzystuję swoje mocne strony. Jestem kompetentna, rozwijam się i szybko się uczę. Stale podnoszę swoje kompetencje. Każdego dnia widzę dowody swojej kompetencji. Mam mnóstwo talentów, które ciągle jeszcze odkrywam i doskonalę. Jestem sprawcza. Działam w swoim życiu. Dokonuję zmian i ulepszeń. Jestem ważna. Jestem wartościowa. Jestem szanowana. Jestem kochana.